Ja mówię osobiście, nie róbcie sobie tatuażu, uważajcie. Ja przyglądałem się ludziom, którzy robią tatuaże. Po drugie, to co słyszałem i to od ludzi prawo, którym mogę wierzyć. Te farby, tu jest problem o farbę, które oni używają, one są demonicznie przetwarzane. Cokolwiek to znaczy. I teraz na czym postępuje kontrakt z szatanem? Najgorszy kontrakt z szatanem jest kontrakt krwi. No to się mówi, że ja se przebiję, prawda, i podpiszę cyrograf. To kiedyś tak robią, teraz też tak robią ekstremalnie. Ale właśnie kiedy ta farba jest okultystycznie przerobiona, kiedy oni ci ją wbijają, w ten czas co? Krew płynie, prawda? I się miesza to z krwią. Tak mi to tłumaczono. Przecież to nie jest wszystko czyste. Ja odmawiałem modlitwy nad tatuażami, to widziałem, jak twarz się człowieka zmieniała, nie? Odmawiałem specjalne modlitwy uwalniające ten kontrakt. Bo to jest kontrakt, nie chodzi o rysunek, o kontrakt. Nie chodzi, co jest na rysunku, tylko kontrakt. I zacząłem się modlić. Takie były takie, no to jest coś strasznego, no uwierzcie mi. Ja to widziałem. No nie mogę tego puścić, bo nie wolno takich rzeczy filmować, ale ja to widziałem, jak ludzie się wykrzywiali, jakby ich to bolało. Pytanie, co ich bolało? Jakaś stara farba na skórze? Nie wiem.